Hejsa, cześć! Jestem Maciek i w Mesterze jestem lektorem języka duńskiego. Bardzo często podczas kursów słyszę od swoich kursantów i kursantek pytanie, gdzie i w jaki sposób osłuchiwać się z duńskim. I tutaj jednym z moich ulubionych sposobów jest słuchanie duńskiej muzyki. No ale właśnie, gdzie taką muzykę znaleźć, czego w ogóle posłuchać i jak zacząć swoją przygodę z duńską muzyką? To wszystko w tym filmiku, gdzie polecę Wam moich ulubionych wykonawców i wykonawczynie prosto z Danii oraz ich najpopularniejsze kawałki. Zapraszam! To zacznijmy sobie od klasyków i takim wykonawcą, którego każdy Duńczyk i każda Dunka będzie znać, będzie Kim Larsen. Kim Larsen debiutował na koniec lat 60. razem z zespołem Gasoline. Gasoline był zespołem rockowym, który od samego początku uzyskał ogromną rzeszę fanów i tak lata jego świetności przypadały na lata 70. i 80., chociaż oczywiście Gasoline i Kima Larsena słucha się do dzisiaj. Kim Larsen zmarł w 2018 roku, a jego śmierć opłakiwała praktycznie cała Dania. Natomiast jeżeli nie znacie jeszcze tego nazwiska, jeżeli nie słuchaliście zespołu Gasoline, to na początek mogę polecić Wam dwa bardzo popularne utwory, a mianowicie kawałek Queen Min oraz Papiers Clip. Kim Larsen zostawił po sobie jednak potomka, Hjalmara Larsena, który również ma własną karierę muzyczną. W przeciwieństwie do taty, Hjalmar nie gra jednak już takiego typowego rocka z lat 70. i 80., a bardziej współczesne i spokojniejsze popowe kawałki. Jeżeli macie ochotę spróbować i porównać sobie jego utwory, to możecie na przykład zerknąć na popularny kawałek Lige Nu. Hjalmar Larsen nagrał również jeden utwór razem z inną popularną duńską wykonawczynią, Mediną, o której teraz też chciałbym powiedzieć kilka słów. Medina wydała swój pierwszy album w roku 2007, jednak nie odniósł on zbyt dużego sukcesu. Dopiero rok później, w 2008, kiedy wyszedł jej nowy singiel Kun for mig, zapowiadający nadchodzący album Velkommen til Medina, okazało się, że piosenkarka może stać się ogromnym sukcesem i od razu zyskała rzeszę fanów. Muzyka Mediny to mieszanka popu, dance'u, hip-hopu czy R&B, a utwór, który nagrała razem z Hjalmar Larsenem, nazywa się Folk som Os. Inną wykonawczynią, która debiutowała w podobnym czasie, była Natasja. Natasza była duńsko-sudańską raperką oraz piosenkarką reggae.
która niestety zginęła w wypadku samochodowym w 2007 roku. Tuż przed śmiercią zdążyła jednak wydać swój debiutancki album z bardzo głośnym singlem, który nosił tytuł Giv mig Danmark tilbage. O piosence tej było głośno w całej Danii, ponieważ była ona formą protestu. Była ona formą protestu przeciwko zmianom zachodzącym w ówczesnej Danii, ale także protestem przeciwko rządzącym, ich polityce zagranicznej i migracyjnej, a także zmianom zachodzącym w tym czasie w Kopenhadze, między innymi zmianami w Christianii czy zamknięciem Ungdomshuset na Nørrebro. Pozostając w temacie silnych żeńskich głosów w Danii, warto wspomnieć także o klasycznej wykonawczyni, czyli Anne Linnet. Anne Linnet, chociaż obecnie ma 69 lat, to wciąż jest aktywna muzycznie. Swój debiut miała na początku lat 70., a w trakcie swojej kariery była członkinią wielu zespołów, a także nagrywała solowo. Anne Linnet oprócz kariery muzycznej prowadziła również działalność aktywistyczną, a w Danii określana jest jako ikona społeczności LGBT+. Jej dwoma utworami, które osobiście bardzo lubię, są kawałki Smuk og Dejlig oraz Forårsdag. A jak już mówimy o moich osobistych faworytach, to chciałbym tutaj wspomnieć o moim ulubionym duńskim zespole, czyli The Minds of 99. The Minds of 99 powstał w 2012 roku, a ich muzyka to mieszanka post-punku, rocka i new wave. Moja ulubiona ich płyta wyszła w 2018 roku i nosi tytuł Solkongen. A jeżeli będziecie miały ochotę posłuchać The Minds of 99, to ja polecam Wam jeszcze ich koncerty live, bo między innymi w 2015 roku grali oni otwarcie na festiwalu w Roskilde, a otwarcie to zostało okrzyknięte najlepszym otwarciem, jakie kiedykolwiek miało miejsce na tym festiwalu. A na koniec coś dla fanów rapu, zespół, a właściwie duet rapowy Benal. W 2016 roku Benal wydali swój debiutancki album zatytułowany Nu, który zyskał świetne recenzje od krytyków. To, z czego zespół jest jednak jeszcze znany, to ich koncerty live, które podobno wymiatają i wszyscy są nimi zachwyceni, dlatego warto też zobaczyć sobie ich występy live na YouTubie. I to już by było tyle polecajek ode mnie na dzisiaj. Wszystkie zespoły, wykonawców i wykonawczyni, o których dzisiaj mówiłem, a także ich utwory znajdziecie na naszej mesterowej playliście, którą sam współtworzyłem. Dlatego serdecznie Wam ją polecam. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam do posłuchania. Na playliście znajdziecie dużo więcej utworów, znajdziecie tam też różnych innych wykonawców i wykonawczynie. A jeżeli macie jakieś własne propozycje albo polecajki, to koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. A jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę. A ja serdecznie Wam dziękuję, życzę przyjemnego słuchania i do zobaczenia. Mange tak for jeres opmærksomhed, og vi ses. Hej hej!